Naszą ideą, jedną z wielu, jest tak, żeby wspierać młodych ludzi w tym kraju, dlatego jesteśmy tu, dlatego byliśmy inicjatorem też tego konkursu.
Bardzo mocno inwestujemy w szkolenia i inwestujemy w podnoszenie standardów. Teraz też jest czas na to, żeby inwestować w młodych.
Pan prezes Lipski jest facetem, który wie wszystko o samochodzie. To niech mi pan powie, panie prezesie, co jest najważniejsze w samochodzie?
Oczywiście najważniejsze jest koło, bo to jest przecież jedyny element w samochodzie, który ma kontakt z drogą.
Staramy się jak możemy, żeby każdy rok był dobry i żeby się rozwijać tutaj w kraju, oczywiście i na całym świecie.
Za chwilę będzie niespodzianka. Czy już wiecie, kto wygrał?